Dobra, patrzcie, taki mały szczupak. O, czekaj, żeby tak do kamerki było. Dobra, chodź, teraz go wypuścimy.
Chodźcie. Idziemy tam go do jeziorka wypuścić. Do tego tam jeziorka. O tam. Dobra.
Do tego.
No.
Dobra, teraz już jesteśmy po cięciu.
I tego szczupaczka wypuszczamy tam.
Poczekaj, tam pokażę, jaka tam mała ryba.
Czekaj. Czekaj. O, tam jakaś malutka ryba.
Dobra, nie przepraszam.
Widzicie? Dobra, czekaj, nie wylewaj na razie.
O, tam jest jakaś płotka. A bo tu, Bartosz, tu. Nie, tak, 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 na dół pokaż kamerę.
Gdzie jest ten szczupak?
Kaj on jest.
Tam jest.
Pa, tam jest.
Mamy go. Tu jest. Widzicie szczupaka?
Płyń.
Ej, on chyba nie żyje. Co się... Czekaj.
Ta, nie, nie żyje.
O, jest. Gdzie on jest?
On tak zawsze. No tam Bartosz, tam popłynął już dawno. Przy, przy wodorostach jest. Chodź, pokaż, pokaż jeszcze do kamery. Tu jest, tu jest ten glonek, widzisz?
Popłyń. No, tam jest w tej glanie.
To nie będzie widać. Dobra.